Cześć, witajcie, z tej strony WaTu, witam w kolejnym odcinku z Valheima. Nagrywam go od razu po poprzednim i tak stwierdzam, że domek jest trochę nieudekoro-, nieudekorowany. Nie będę wydawał miedzi na te kinkiety. Po prostu postawmy pochodnie tam, gdzie będą w miarę pasować. Na przykład tu, może tu jeszcze jedną. Tutaj mamy ognisko, ale i tak jedna się przyda tutaj. Tutaj gdzieś po bokach. Pięknie to tu widać stocznię naszą. Dobra, tyle będzie musiało wystarczyć tych pochodni. Przynajmniej tutaj. Tutaj wrzućmy jeszcze jedną w tym nieużytecznym miejscu. I może gdzieś tu. A teraz tak, jakiś dywanik. No gdzieś tu przy łóżku dajmy. Hmm. Stół. Stół to raczej na dole. O tak, gdzieś tutaj. Tutaj, może nie tu. Może jednak nie tutaj, bo będzie trochę przeszkadzał w przechodzeniu. A gdzieś tutaj. Dajmy do niego jakieś stołki za dwa. Prawda, one kosztują, to nie mało. Jeden tak. Drugi tak. Trochę nierówno je postawiłem. Ok, teraz zdecydowanie lepiej. Mógłbym jeszcze to zrobić, a to jest to jak na przedmiot. Może niekoniecznie na razie. Ten stołeczek gdzieś tutaj z boku, to mi się kojarzy, tak u mojej babci było zawsze stolik, stołek taki. Najwyżej tego drewna dorąbię, którego braknie. E, na banery widzę, że brakuje skrawków skóry, co niestety jest niezbyt dobrą informacją. Hmm. I to chyba na tyle na razie z ozdób. Tak mi się wydaje. Mogę ewentualnie sto z monet położyć na stole. O. E, tutaj z tym glass to nie wiem, co to chodzi na razie. E, dostaliśmy wcześniej jeden kilof w poprzednim odcinku, który ma swój ciężar obniżony jeszcze trochę, co nas nie interesuje, bo mamy kilof, który w ogóle nie ma ciężaru. Ale ten chciałem zburzyć stolik. Nie wiem, czemu go nie zburzyłem koniec końców. Mm, no i dobra. Jak na razie w domku to to tyle. E, e, e. Odłóżmy rzeczy, które niepotrzebne nam są. Tutaj trzeba będzie doładować. O nie, gdzie szlachetne drewno mi używasz? Zwariowali. Dołożę tutaj węgla tyle, ile mam przy sobie. Więcej miałem niż myślałem. Myślałem, że mam jakieś dwie, trzy sztuki. Okej, schowam tą tarczę i tą siekierę. E, tutaj na razie nic nie będę potrzebował, będę to wszystko wyburzał. Tu ma być magazyn. No i tak, to mogę tu zostawić.
Pochodnia się przyda, nawet nie wiem, czy nie wezmę jeszcze jednej, albo po prostu całej, ja tą zostawię. E, na razie miedź i drewno zostawię tutaj, ale jeszcze oczywiście przerobimy e, wszystko, ponieważ chcę zrobić jak najlepiejsze zbroje. Prawda, ta ma fajne, bo ma oświecenie w ciemności, ale to trudno się mówi. Tutaj dorzucę na maksa ile się da. I idziemy robić brąz. Ok. A do strzału z, z tym brązowym grotem czas trzeba piórka niestety, więc sobie odpuszczę. Zrobię... Ach kurde, gwoździe z brązu zrobiłem przez przypadek, no trudno się mówi. Zrobię jak najwięcej brązu, żeby zrobić zbroję, a później ją ulepszyć. O ile w ogóle mnie stać, o ile nie potrzebuję dzików do tego. Hmm, dobra, cena się skończyła. E, o, o, gdzie tu mamy? Tu są. Tu na szczęście skóra z jelenia. Tutaj też skóra z jelenia. I hełm też z brązu. Ok, teraz ulepszamy to. Trzy brązu za ulepszenie. Pancerz chyba się zwiększa o dwa. Chciałbym też może topór ulepszyć. Cięte się zwiększają z czterdziestu na czterdzieści pięć. No to już jest, jest trochę jednak. O, teraz już nie ulepszę, bo nie mam więcej e, niestety e, skrawków skóry. Ćwikowanej zbroi tak bym nie mógł już ulepszyć. E, hełm daje ile? dziesięć, a tak to pewnie daje osiem, tak samo jak wszystko. Ok, no to wszystko po jednym poziomie jeszcze ulepszę, bo tyle mnie na razie stać. Więcej nie mam cyny. O, no i dobra. To by było na tyle. Jeszcze jedno, co bym chciał ulepszyć. Albo w ogóle zrobić. Nie mogę tarczy jakiejś lepszej zrobić z brązu? Czy teraz to nie mam? Mam puklerz z brązu, mógłbym zrobić. dziesięć brązu kosztuje. A co daje ta moja tarcza? Moja tarcza daje większej szansy na parowanie. No kurde, nie wiem, pasowałoby zrobić jednak tą tarczę z brązu, więc myślę, że zastopuję na razie, wybiorę się gdzieś znaleźć cynę. E, przepalę ją szybko i będziemy się widzieć, jak już to będę miał. No i dobra, postanowiłem iść z tym, co mamy na wyprawę, bo zanim się to wszystko tam poprzepala, no to jest zbyt dużo czasu, żeby czekać. A myślę, że wystarczy na to, to co mamy, żeby iść po prostu gdzieś w kurhany. Zobaczmy, czy tu byłem. Prawdopodobnie nie, chociaż to nigdy nie wiadomo. Okej, przeciwnicy są, więc chyba jednak nie byłem. Teraz z ulepszoną siekierą to już jest luźno. I jeszcze z ulepszoną zbroją to nic nam nie zadają praktycznie obrażeń. Założę sobie jednak pochodnie do drugiej ręki.
Ściągnąć tarczę i... Czemu nie mogę założyć pochodni? Jednocześnie broni. Bo mi automatycznie chyba chcę tarczę założyć temu. Okej. I idę po prawej krawędzi. Nie wiem, czemu on bije drzwi. Ale dobra. Mi to na rękę. Ale oczywiście najpierw po prawej krawędzi. Jak bije jeszcze tak w drzwi, no to niestety bije mniej w niego. Przynajmniej tak mi się wydaje. Grzybki zawsze trzeba pozbierać. I nie wiem, czy tych rdzeni też najpierw nie wykorzystam na to, żeby zbudować kolejny mielarz na ten węgiel. O, mamy spawner. Ale kości myślę, że nie będą mi aż tak potrzebne. Dobra, i tu mamy jakieś rdzenie, kasę, rubiny, jeszcze więcej kasy. Tu jeszcze bursztyn. I mamy ten y, rdzeń pomiotu. Tu mamy lokalizację, ale to jest ta, którą znamy. Więc możemy lecieć dalej. Ciągle trzymając się prawej krawędzi. Czy tu nic nie ma? Nie ma, to tylko jakiś korzeń. Szkielet. Jak widzicie, jak nam mało robią już te szkielety. O, ale on niestety, ten siewca zarazy niestety zatruwa. To nie jest, niezbyt mi się podoba. Tym bardziej, że nie mogę go jakoś szybko zabić. Ale okej. Jakoś to poszło. O, to mi się świeciło. Z niego chyba nic nie dostałem, bo jak już dostałem, to za mało. Tego musiał najpierw utłuc. Dostaliśmy magiczny młotek. Do czego, do niczego nam się raczej nie przyda, no ale jak jest, to jest. Wiem, że zwiedzamy najpierw prawą, a to jest prawa najpierw, więc dobra jest. Stamtąd przyszliśmy. Tu mamy grzybka. I po prawej stronie idziemy kolejne dwa. Tutaj nic widzę nie leży. Tutaj jakaś perełka. Tu jeszcze więcej cenności. To ta sama lokalizacja i kolejny rdzeń. To już jest który? Piąty. O, pięknie. Mamy na jeden cały ten mielarz do robienia węgla. Co mi się podoba. A nie pamiętam, ile kosztuje jeden portal. Aż sobie to sprawdzę. Jest w różnych. I dwa kosztuje tylko, więc nie ma źle. Aha, teraz zaś będę miał problem, żeby założyć pochodnię i siekierę na raz. Bo pochodnia jest uznawana za broń. Temu nie da się jej na raz założyć. Czasem to ułatwia ta opcja, że na najlepszą tarczę od razu ekwipuję, jaka jest możliwa, a czasem widzę utrudnia bardziej. O, i puściutko.
O i tutaj też puściutko. To znaczy, że już jest cała zwiedzona. Zastanawiam się, czy jakoś sobie nie oznaczyć czasem, że mamy zwiedzoną już tą aktualną, co jesteśmy. Ale to musiałem ściąć jakieś drzewo może i wybudować tutaj coś. Tak chyba będzie najlepiej. Tutaj jakaś powalona kłoda leżała, no to ją od razu wykorzystam. Okej, możemy coś przegryźć. Upiekłem też rybę i fajne daje nawet bonusy. Mm. Wezmę sobie jeden miodzik. I na razie niech będzie to wszystko. Udało się nawet sparować. Temu chyba, że mam dużo więcej obrony. Tak to by się raczej nie udało. Zobaczmy, czy mogę zbudować. Niech będzie chociażby warsztat, że chcę to zbudować. I to będzie nasze oznaczenie, że tutaj już byłem. Dobra, lećmy do jakiejś innej poszukać. Kondycji mam dość sporo. Tutaj coś mamy? Niestety nie. Jeszcze w którymś odcinku będę musiał zrobić fortyfikację. Ale dobra, na razie zastopuję nagranie. Zobaczę, czy się w ogóle nagrywa. Nagrywa się. No więc do zobaczenia za chwilę. No i wróciłem do domu na razie, ponieważ nie dość, że mnie gonią, widzę potworki dalej. E, to zrobiło się ciemno. To jest problematyczne. Nie widzę nic. Chciałbym z niego, od niego zablokować obrażenia. Od tego też może być. I od tego. Zabiłem też skarża Brutala z jedną gwiazdką. To mi dało nasionko na pewno. I chyba magiczny młotek jeszcze jeden? Albo coś innego magicznego? Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy ten mi coś nie chce tu popsuć. Jeszcze jeden był. No, ale na razie go nie widzę. O, jest. Już nie wiem, czy mi tam uli nie popsuł czasem. Kurde, prędzej sobie tu dom zniszczę, niż go trafię. No, widzę, że mi chyba jeden ul zniszczył. Dokładnie. No nic, odbuduję go od razu. Pyk. O kurde, jeszcze skarżył brutal. Nie zdążyłem zablokować odpowiednio. Ale jak widzicie, teraz już mi nie bije wcale aż tak dużo. Dzięki tej zbrojce ulepszonej. I znowu jakieś nasionko dostałem. Tego bossa można przyzywać kilka razy. Czy się to opłaca, czy nie? Nie wiem, zależy. Do tego moda, którego mam zainstalowanego, może się opłacać. A tak to ogólnie nie. Na podstawowej wersji raczej nie. Okej, pierwsza noc w domku.
Idę spać, a resztę... Nie mogę iść spać, bo w pobliżu są wrogowie. <clears throat> A resztę będziemy może lecieć już na tą wyprawę. Nie, mam trochę tych rdzeni, więc mogę też zarównie dobrze na razie odpuścić sobie e, zbieranie ich na ten mielarz. Dalej w pobliżu są wrogowie. Jakieś pechowe to miejsce, chyba na to łóżko wybrałem. Się ich naszło. Patrzę od razu, czy nie ma jeszcze kogoś. Nawet mnie nie widział, więc mogłem spokojnie bym mógł iść spać. No ale dobra. Marzysz o... Marzysz, że leżysz na plecach wśród łąk, wypatrują, wpatrując się w chmury na niebie. Twoje imię to nicość. Dobra, mogłem załadować piecyk, bo jakbym załadował piecyk, to teraz by było przepalone, bo w nocy mija czas. No ale przez te ataki jakoś nie pomyślałem o tym. Okej. Załadujmy piecyk. Na razie zrobię cięcie i po prostu postawię drugi piecyk, żeby szybciej to wszystko przepalać. No więc dobra, tam się przepala, a ja pomyślałem, że zajmę się tu fortyfikacją. Podniesiemy sobie tu teren. Wytniemy to, co jest tu niepotrzebne. Na przykład to. Myślę, że to drzewo też. Podniesiemy teren jako fortyfikację i może dorobię jeszcze z twardego drewna też trochę fortyfikacji. Zaraz zobaczymy. Ok. I odtąd podnosimy teren. Tak, żeby potwory nie mogły przejść. Ok. Tak, lecę do samego końca i widzę się z wami, jak skończę. No i dobra, zrobiona cała fortyfikacja. Wiem, że może nie wygląda to super pięknie, ale na pewno będzie przydatne. Teraz zajmiemy się zrobieniem brązu, który może się przyda do zrobienia tarczy, a jak nie tarczy, to łuku. I brakło cyny. Yy, a jakbym chciał teraz stworzyć puklerz, bym mógł. Kilof z brązu też by się mógł przydać, ale w sumie może niekoniecznie. Może później już będzie mieć z żelaza od razu. Brązowy miecz, brakuje skrawków skóry. No, ale ulepszałem ten y, topór, więc niech zostanie topór. Może sobie go, może poulepszam jeszcze. Czemu toporu nie mogę? A te skrawki skóry. Mhm. Więc ulepszę sobie zbroję. A do łuku? Może bym łuk zrobił. Łuk się może przydać lepszy. Mam nadzieję, że dość dobrze mnie słychać. Gdzie jest lepszy łuk?
Chyba łuk się robi z czegoś innego lepszy. Kompozytowy, a ja mam kompozytowy, ok, to ten mam. I na razie chyba lepszego nawet nie mogę zrobić. Z tego co tak patrzę. Ale chciałbym zrobić za to pelerynę, tylko ze skóry trolla. Że na nią będzie mi brakować pewnie czegoś. Mhm. Trzeba dziesięć. A daje jeden pancerza. A ta też daje jeden pancerza. Więc zróbmy sobie po prostu ze skóry jelenia. Ewentualnie bym ją ulep... Zrobiła się? Nie zrobiła się. Musiałem przerwać przez przypadek. Ok. Teraz jakbym ją ulepszył. Daję już dwa. O, czy mi się opłaca to na trzy? Może niekoniecznie, bo chciałbym jeszcze łuk ulepszyć. Łuk się przyda na drugiego bossa. I na czwórkę ulepszamy. Młotków, motyk nie będę na razie ulepszał, a peleryny bardziej nie mogę, bo brakuje mi skóry z jelenia. Mhm. Wszystko ponaprawiane. Myślę, że... A, jeszcze strzały bym chciał jakieś zrobić. E, będziemy płynąć od razu na bossa, no. A żelazna tarcza, kościana żelazna tarcza, nie wiem czemu żelazna. E, trzydzieści dwa siła parowania, trzydzieści trzy nawet przez chyba moje umiejętności. A tu mamy siłę parowania dwadzieścia i siła bloku. Tu jest sto, a tu jest tylko sześć. Nie wiem, czy to nie jest jakoś pomieszane. Premia za parowanie półtora, a tutaj w ogóle nie ma. Hmm, jakbym chciał jednak zrobić ten puklerz z brązu, nawet jeszcze mogę. A czemu nie mogę ulep-, mogę ulepszyć też hełm. E, tylko że jedno albo drugie będę musiał zrobić chyba. E, i tu ma już siła pancerza szesnaście, siła blokowania trzydzieści, premia za parowanie. Zróbmy sobie ten puklerz z brązu. No i nie mogę hełmu. A czy mogę jakąś jedną sztabkę? Nie mogę jednej sztabki nawet. Więc ulepszę sobie ten puklerz. Okej. To powinno wystarczyć. Tutaj robię węgla na zapas. Cyna nam się skończyła, temu nie mogę więcej zrobić e, brązu. W ogóle to odstopowałem to nagranie. Tak, odstopowałem. Ok, dodam tutaj na maksa węgla, ile mam. Chociaż jak widzę, się już nie przepala, czyli materiały wszystkie, które miałem, się pokończyły.
Okej. I teraz chciałbym tu... Aha, muszę zburzyć. Będę musiał zburzyć jedną tą. Mm, a może na razie niech się przerabia. Póki może. Odłożę rzeczy niepotrzebne. Na wyprawie na pewno mi nie będzie potrzebna ta tarcza. Ten jeden młotek, tylko czy ten? Ten ma tam z dodatkiem staminy, więc niech będzie. Motyka. Myślę, że nie będzie potrzebna. I z pochodnią mam mały problem. Hmm, ponieważ tak zużytej pochodni bym może nie chciał brać. Ale weźmy po prostu dwie pochodnie. Tutaj sobie to przełożę, ubiorę. Eee, cyny mamy trzy, to powinienem jeszcze być w stanie zrobić sztabki. A, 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 ale już chyba i tak nie będę w stanie ulepszyć. Więc niech będzie. Muszę wziąć na pewno więcej jedzenia, a żeby zrobić więcej muszę... Co to, znowu mi zniszczyli ule? Jakim cudem? Dobra, ale na razie idę się przespać. Węgla się za ten czas narobi trochę więcej. Zastopuję nagranie, jak będziemy wyruszać, to wtedy odstopuję. Na chwilę odpauzowuję, ponieważ postanowiłem zbudować jeszcze kadź fermentacyjną. Zaraz pokażę, jak się jej używa. E, otóż trzeba do niej włożyć wcześniej przygotowany zaczyn, czy tam jak się tu nazywa, to brzęczka. Czemu się to wyłączyło? I tak, mamy brzęczkę miodową, esencja lecznicza. E, słaby miód pitny leczniczy dostaniemy później z niego. Tutaj mamy brzęczka na odporność na truciznę, esencja kondycji i smaczna. E, aha, i niższy po prostu poziom regeneracji życia, ale za to regeneracja kondycji dużo szybsza. E, ja myślę, że sobie wezmę tą na kondycję, brzęczkę zrobię. Tu w ulepszeniach nic nie ma. I teraz idziemy ją wsadzić tutaj po prostu do tej beczki kadzi fermentacyjnej. I niestety trwa to aż dwadzieścia minut. Ale myślę, że, że ją źle postawiłem, to po pierwsze, bo stawiam od razu też portal. Jak to nie mam? Aha, no tak, no zapomniałem jeszcze zburzyć tego. Tu powinienem mieć, tylko że jeszcze muszę odłożyć wszystkie rzeczy, które mam. Tutaj włożyłem na razie śmieci. To dobra, to już później będę segregował. Zabiłem jednego trolla. Było ciężko, ale się udało. Tę mam skóry jego. I w ogóle. Dobra, mamy rdzenie. Resztę tych śmieci też powkładam tutaj. No śmieci, nie śmieci. No węgiel jest niesamowicie przydatny. Temu tak więcej przepalałem na, na zapas ciągle. I zbudujmy sobie portal tutaj. Kurde, się nie mieści. No to trudno, zbudujmy go może w domku.
No jeszcze przez przypadek podłogę wyburzyłem. To mam dzisiaj pecha jakiegoś. Okej. I portal. Tylko nie w tą stronę chyba, tylko w tą. Okej, na razie nie ma drugiego, więc się nigdzie pisze niepołączony. Nazwiemy go baza. Z dużych liter. Później będziemy musieli to samo wpisać przy drugim portalu. Mm. No i temu nie muszę czekać, aż się to dokończy, bo po prostu później tu przyjdę po to. E, zdobyłem też jakiś kilof, który od razu odłożę. E, I przede wszystkim będę chciał zrobić strzał więcej. E, ogniste albo te... Zobaczę, jak działają te, te... Ale nie, bo... Co to, kruk się ze mną witał? Gdzie on jest? Przez chwilę widziałem napis witaj wojowniku. Nie wiem czemu. Może przez to, że zbudowałem kać. Eee, co to ja miałem? Wyleciało mi kompletnie z głowy, co chciałem. Eee, ale na pewno... No, nie mam pojęcia, więc przygotowuję się dalej i zaraz się widzimy. No i jak myślę, mam wszystko przygotowane. Zrobiłem też trochę strzał. E, takich z grotem z, bełt, z brązu, trochę ognistych, bo on jest, ten boss nie jest odporny na ogień. Przygotowałem wszystkie rzeczy, które potrzebuję do portalu. I co najważniejsze, co prawda wrócę tutaj, ale wezmę też od razu te nasiona, żeby mieć przy sobie. Nie pamiętam, czy tam trzeba trzy czy cztery, jakoś tak. Nie wiem, gdzie jest ten kruk, mam nadzieję, że sobie pójdzie. I wchodzimy tu na naszą łódkę. Na to, żem weszedł. Gdzieś jest drabinka, ale nie mam nawet pojęcia gdzie. Chyba tu. Mhm. Użyj drabiny. I dobra, możemy płynąć. Nawet wiatr nam w miarę sprzyja. Spróbuję ino z wami jeszcze przepłynąć przez kładkę i będę kończył ten odcinek. Na bossa już popłyniemy w następnym. Tego jeszcze tylko do kładki dopłyńmy. Ciężko się tu widzę zmieścić trochę jest. Dość szybka jest już ta łódka w porównaniu do e, tej trwa, tratwy, którą mieliśmy. Rozwijmy jeden żagiel o jeden poziom. Trochę się przesunę jeszcze w bok. Ciężko się tym kieruje, naprawdę. W takich wąskich uliczkach. I czy się nic nie stanie tylko naszej łódce? O, widzę, że trochę zachyci, ale tak wysoko. Oj! No i niestety nie przepłynąłem. E, więc muszę wysiąść. Łódka nawet niech tu zostanie. Hmm.
Nie wiem, na razie to chyba zburzę w takim razie. No bo co innego poradzę. Trzeba będzie zbudować jeszcze wyżej to wszystko. A później będziemy widzieć, czy się to w ogóle jeszcze opłaca trzymać. Tego też nie jestem przekonany. Mi się zregeneruje trochę kondycji. Tak, żebym dał radę dopłynąć. Okej, płyniemy. Myślałem, że ten jednak maszt przejdzie przez to. No ale nie przeszedł. Trochę muszę tylko trajektorię tu zmienić. No i płyniemy do przodu. Jeszcze na morzu są takie fajne stworki. Może się je uda pokazać. Aha, mamy wiatr w żagiel, z tego co widzę niestety. Więc już sobie popłynęliśmy. Trochę szkoda mi ognistych strzał na niego. Ale nie mam go jak inaczej tu zabić, a będzie mnie bił kamieniami. No dobra, może mu się uda uciec jakoś. Użyjmy steru. Czy się uda? No wypłynąć już wypłynęliśmy. Tylko że wiatr mamy centralnie ten, od przodu, od rufy. No więc nic, na razie to zostawiam, bo jedynie co się stanie, to poniszczę tą łódkę. I żegnam się z wami, miłego dnia, zapraszam do następnego odcinka, cześć!